Raz, dwa, raz, dwa. No i ja pierwsza, otwieram. O, pyszniutka czekoladka. Ojej, co z nią? Jest taka miękka. Co mam z nią zrobić? O, wiem. Trzeba ją schłodzić. Okej. Najpierw przetnę opakowanie. Spójrz. Widzisz? A teraz wyciskam czekoladę prosto na lód. Będę miała czekoladowe, pyszne serduszko. Ale super mi to wyszło. Rzeczywiście fajny pomysł. A teraz trzeba to zjeść. Pyszne. A ty co masz? O, ja też dostałam czekoladę. Super. Niestety jest zamrożona i twarda. Kurczę. Nie mogę jej ugryźć. Ani przełamać. Połam się tę głupia czekolado. Nie działa. No dobra, będę ją po prostu lizać. A ja będę robić dalej różne kształty. Na przykład kwiatek. Ojej, jaki piękny. I taki pyszny. Słodki czekoladowy kwiatek. To jest właśnie to. No to sprawdźmy. Makaron? Super. Zaraz go zjem. Co to ma być? Jest zamrożony. Co za ubaw. Nie dam rady go ugryźć, twardy jak kamień. A mnie się poszczęściło. Mam pyszniutki, gorący makaron. O tak, jaki smaczny. Z przyjemnością zjem wszyściutko. O, jestem pełna. Co się dzieje? Ja płonę. To było ostre. O nie, moje pałeczki.
Oh my God.
Ojej, ojej. Aj, przestań. O, roztopiłaś mój makaron. Dzięki. To jest pyszne. Dobra, to moje. Sprawdźmy. O, pizza wspaniale. Jaka gorąca. Pyszności. Zaraz ją zjem. Co za zapach. Prawdziwy odlot. Rewelacyjna pizza. Zjem jeszcze jeden kawałek. I ty też już otwieraj.
Hurra, ja też mam pizzę. Ale cała jest pokryta lodem. Co robić? No jeść, jak to co? Ale przecież jest twarda jak kamień, jak mam ją jeść? Nie daję rady jej nawet ugryźć. No dalej!
Oh my God.
Głupia, zimna pizza. A ja jestem taka głodna. Chcesz trochę? O, dzięki, przyjaciółko. Pyszne. Ciekawe, co mamy tym razem. Raz, dwa, trzy. <laughs> Wygrałam, otwieram. O, to coś słodkiego. Myślę, że to jest pyszne. Ale co to jest? Może ty wiesz? Nie mam pojęcia, ale sprawdzę, co ja mam. O, chupa chups. Jaki duży. Spróbuję go. Ojej, język mi się przykleił. To straszne, pomóż mi. Ciągnę, ale nic nie działa. Wiem, szklanka wody pomoże. Poleję troszeczkę i odklejamy. O, teraz mój język płonie. Jak to boli. Ale mimo wszystko dzięki. Cieszę się, że się udało. A co ja mam? To płynny karmel.
Bingo!
Jakie pyszne. A za pomocą słomki zrobię karmelowe bąbelki. Jakie piękne. I takie pyszne. Chcesz trochę? Nie, dzięki. Teraz ja czy ty? Zaczynaj. No dobra. O, mam zestaw z McDonald's. Ciekawe, co tam jest? To nuggetsy. Uwielbiam je. Muszę szybko spróbować. O, jakie gorące. Gorące, ale troszeczkę podmuchami będą dobre. Pyszności. A ty co tak siedzisz? Zobacz, co masz. Rzeczywiście. Oj, to pudełko z nuggetsami, ale co z nimi zrobić? Przecież są zamrożone. I jak mam to jeść? W ogóle nie da rady tego ugryźć. Są takie twarde. Co za porażka. A moje są takie pyszne. Chyba wpadłam na genialny pomysł. Użyję prostownicy do włosów. Potrzymam przez chwilę. Super! Ojej, jakie gorące! Patrz! Teraz mam takie pyszne nuggetsy jak ty. Ale na fajny pomysł wpadłam. Brawo! Mogę zacząć? Dobra, a ja zamykam oczy. Wow, koktajle! Patrz! Prawie ogłuchłam. Ojej, ale ekstra! Zaraz go... Ej, co jest? Mrożony koktajl? Jak mam to wypić? Nie rozumiem. Spróbuję go wyciągnąć. Od razu lepiej. Będę go lizać. To jest pyszne. Są też tu pianki marshmallows, ale ekstra. A teraz ja wypiję mój słodki czekoladowy napój. Jest taki dobry. Skończyłam, było super.
Zobaczmy. O, to gofry z syropem i masłem. Jak one pysznie wyglądają. I pachną tak apetycznie. Nóż, widelec i kroimy. Muszę spróbować tych pyszności. Kroję kawałeczek. Och, co za smak. Nie potrzebuję już noża. Ciekawe, co ja mam. Kurczę, też gofry, ale zamrożone. To jakiś żart. Są z kamienia. Nie dam rady ich jeść. Co robić? Spróbuję je pokroić. Zarówno nóż, jak i widelec mi nie pomogły. Dobra. Wezmę piłę. Co ty robisz? Lepiej zabezpieczę oczy. Zaraz przepiłuję te gofry. Właśnie tak. Można próbować. Wezmę kawałeczek. Ojej, i tak ciężko się gryzą.
O wow! To miejsce jest niesamowite! Zaczynajmy!
O nie, mam lizaka z karaluchem, a ja mam gumę Hubba Bubba. Och, Chris, to jest okropne. Uważaj. Tak, nie mam ochoty jeść tego lizaka. Och, to nie smakuje tak źle. Lubię to. A ty możesz zacząć żuć swoją gumę. Hurra! Cieszę się, że mam niebieską gumę. To mój ulubiony kolor. Och, to jest takie fajne. Wow. To jak ogromny makaron. I możesz z niego zrobić ogromną bańkę. Więc... O! Co to jest? Czekaj! Zapomniałem o karaluchu w środku. Ach!
Och, zabierz to stąd.
Uciekło! To nie jest śmieszne! Mam nadzieję, że uda mi się wyciągnąć to z włosów. Zastanawiam się, co tam jest. Teraz moja kolej, by być pierwszym. Lody marmoladowe. Uwielbiam je! O, to jest takie fajne. Niektóre niebieskie posypki są mega pyszne. Już cieknie mi ślinka. W porządku. Tyle wystarczy na dwa lody. Maczam to w posypkach i... Och, to jest świetne!
Chris, to jest niesamowite! A w środku jest galaretka! Wow!
Super! Niesamowite! Moja kolej! Znalazłem różowe Orbis.
Mniam, mniam. To naprawdę niesamowite. Och, znowu nie trafiłem. Och, nie. Nie, nie. Chris, co robisz?
Ups. Nie mogłem oddychać. Och, przestań! Przepraszam, przyjacielu. Zrobiłem to przypadkiem.
Tada.
Och, po prostu uwielbiam mentosy. Szczęście mi dopisało. Oto sztuczka. Dobra, weźmy trochę cukierków. Och, to wspaniale. Jakie one są miętowe. Zastanawiam się, ile zmieszczę w ustach.
Jesteś taki zabawny! Och, to szaleństwo! Mam kolę i to nie tylko puszkę, ale cały kubek ze słomką. To mega fajne! Proszę, pozwól mi spróbować, proszę. Nie ma mowy. Och, jest taka chciwa. Zamierzam dać jej nauczkę.
Zamierzam wrzucić mentos do jej puszki. To będzie świetny żart. O, niebiosa! Co się dzieje?
Och, nie na mnie! Nie!
To twój kawał. Raz, dwa, trzy, otwieram to.
Wow.
Uwielbiam to niebieskie galaretki. Są takie ładne, błyszczące i słodkie. Musimy je spróbować. Mniam, mniam, mniam.
Cóż, teraz moja kolej. Uwielbiam takie pyszne rzeczy. To jest takie dobre. Słuchaj, a co jeśli ten papier też jest jadalny? Sprawdźmy to. Wygląda całkiem zwyczajnie, ale mam rację.
A co jeśli coś na tym narysujemy moją galaretką? Patrz, Chris, mam uśmiechniętą buźkę. To zabawne. Wow. Zrobię z tego mały tost i go zjem. Och, to takie niezwykłe.
Czekaj chwilę. Przyszło mi do głowy genialny pomysł. Daj mi swoje niebieskie galaretki.
Pokażę ci, co chcę zrobić. Możemy zagrać w kółko i krzyżyk. Co ty na to? Twój ruch! Super! To wezmę twój różowy kolor i narysuję kółko.
Nie masz szans w tej walce. Przyjmij to.
A! Mam cię! Wygrałem i zabieram ten papier. Och, mam dziś szczęście!
Hicia.
Och, nawet nie wziąłem kęsa.
Och, Chris jest taka zdenerwowana. Biedactwo. Powinniśmy dać jej coś miłego. Ta niespodzianka na pewno ją rozweseli.
Okej, jeszcze trochę.
Co ty tam robisz? Jakie to ciekawe! To jest dla...
Tylko sekundę. Jeszcze nie skończyłam. Muszę tylko przykleić te serca na papierze i mały napis. Kocham cię. To dla ciebie, mój przyjacielu. O, dziękuję. To niesamowite. Smacznego. Om nom nom nom.
Ej, będę zaczynać! Wow, różowa soda! Dokładnie taka, jaką lubię! Fajne.
Poczekaj! Wygląda na to, że szklanka też jest jadalna. Mam rację. Jest zrobiona z marmolady. Wow!
Niesamowite! Marmolada i napój gazowany to świetne połączenie. Hurra! O, dziękuję. Teraz twoja kolej. Hurra! Spójrz na to. Mam tubkę kwaśnego proszku.
Napełniając to.
Och, Chris, czy mogę użyć trochę twojej sody? Jasne!
Wow, to dużo bąbelków.
To wygląda niesamowicie! Wow, dziękuję. Poczęstuję cię moim proszkiem w ramach podziękowania. Dobrze, że jest jeszcze miejsce w twoim kubku. Spójrz na ten mini wodospad. To piękne! Super! Na zdrowie, przyjacielu. Świetnie się spisaliśmy.
To jest fantastyczne. Spójrz na to, to jest zabawne. Tak, rzeczywiście jest. Czy mogę iść pierwsza? Dziękuję. O, cukierek Juicy Drop.
Minęło dużo czasu, odkąd miałem jedno z tych. To prawdziwa przyjemność, szczególnie gdy dodasz trochę kwaśnego żelu. O, to jest uczta w moich ustach.
O, wow.
Poczekaj. Jest pomysł. Zbuduję wieżę i skleję ją tym żelem. Nie mogę się doczekać, jak dobrze to wyjdzie. Och, mam gęsią skórkę. Nie mogę się doczekać, aby spróbować tego cudu.
No to zróbmy to.
Jest takie kwaśne.
Ale to zabawa. Twoja kolej. Z przyjemnością. Mam cukierki Nerds. Wow! Niesamowite! O, to wygląda niesamowicie! Poczekaj! Możemy to zjeść razem. Teraz jest trochę różowego. Dobra, zróbmy to. I przecięcie nożyczkami na środku. Przybij piątkę, przyjacielu.
Zastanawiam się, co tym razem dostaliśmy. Cukierek w kształcie muszli klozetowej z Chupa Chups. Super! Uwielbiam wszelkie słodycze, zwłaszcza Chupa Chups, ale nigdy nie próbowałem tego z kwaśnym proszkiem. Wow, to jest takie kwaśne. Ale uwielbiam to.
Co masz, Chris? Spójrzmy. Och, popatrz na ten ogromny diament. Jest taki piękny i pyszny. Zamierzam nałożyć na to dużo żelu truskawkowego. Będzie mieć taki intensywny smak.